Ogród Jordanowski w Sosnowieckim Parku im. Jacka Kuronia w Kazimierzu wśród najlepszych w województwie śląskim. Taką informację podał serwis atrakcjedziecięce.pl, który prześledził ponad 300 placów zabaw w województwie, wyróżniając 11, a wśród nich Ogród Jordanowski w Kazimierzu. Park imienia Jacka Kuronia w sosnowieckiej dzielnicy Kazimierz to najchętniej odwiedzane miejsce przez mieszkańców miasta, a nawet regionu. Ogród Jordanowski działa tutaj od ostatniej zimy. Podzielony on jest na kilka części dla dzieci w każdym wieku. Dużą atrakcją jest m.in. 10-metrowa wieża, która wchodzi w skład kompleksu linariów. Każde dziecko znajdzie tu coś dla siebie. Również dużą atrakcją jest dwuwieżowy zestaw z kilkoma zjeżdżalniami i mostkami dla małych dzieci. Wiele z tych urządzeń jest dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych. W ogrodzie znajduje się też wiele urządzeń sprawnościowych i oryginalnych huśtawek. W samym centrum ogrodu swoje miejsce znalazła niezwykła fontanna, która swoje piękne oblicze pokazuje przede wszystkim w nocy. Przypomnijmy, że już niebawem podobny obiekt powstanie na Górce Środulskiej. Sosnowiecki Park w Kazimierzu Górniczym doceniony przez poczytny portal atrakcjedziecięce.pl. Zresztą nie ma się co dziwić. Park cały czas przechodzi swoją metamorfozę. Co rusz pojawiają się tu nowe atrakcje dla dzieci i młodzieży. Dokładnie na Mikołaja 2016 roku został otwarty tutaj ogród polisensoryczny, który widać za moimi plecami. Jeżeli tylko jest ciepło, to praktycznie w każdy weekend to miejsce odwiedza ponad 1000 mieszkańców Sosnowca i nie tylko. To wspaniałe miejsce, by spędzić ze swoimi pociechami każdy dzień wakacji. Z Sosnowieckiego Parku imienia Jacka Kuronia, Piotr Muszalski, Telpol INFO.